Wiedza o Bogu bez Ducha Świętego to jest prawda z lodówki, a wiedza o Bogu z Duchem Świętym to jest prawda z ognia. Jednym z symboli Ducha Świętego jest ogień. Ogień daje światło, ogrzewa, ale i ogień ma jedną niezwykłą cechę. Ogień jest niedotykalny. Tak jak osobę Ducha Świętego możemy poznać po skutkach. Ducha Świętego możemy rozpoznać przez Jego działanie, ale zauważcie, że Ducha Świętego nie dotkniemy, bo On nam się wymyka. Jest zbyt potężny, jest zbyt wolny i nieujarzmiony. Bez Ducha Świętego żadne słowo z Pisma Świętego czy od jakiegokolwiek człowieka nie mogłoby nas dotknąć i obudzić do wiary. No ja właśnie teraz do was mówię tylko z jednego powodu, bo wierzę, że macie w sobie Ducha Świętego, który daje wam dar zrozumienia tych słów. I wierzę, że Duch Święty daje wam mądrość, daje wam światło, aby rozumieć to, co słyszycie. Znajomy ksiądz opowiadał, jak to kiedyś był na kolędzie, mówi, że wchodzi do pokoju, do mieszkania i wyczuł, że właśnie przed momentem przetoczyła się burza rodzinna. Ciężka i gęsta atmosfera, że możesz wziąć nóż i krajać na plasterki powietrze. No co zrobić? I coś go tchnęło i mówi, pomódlmy się może teraz w ciszy do Ducha Świętego. Więc trwają tak w ciszy przez kilkanaście sekund i pani domu mówi, o, jaka przyjemna cisza tu się zrobiła. Inny znajomy opowiadał, że przeżywał trudny czas przygnębienia i zniechęcenia i pomodlił się do Ducha Świętego takimi prostymi słowami. Duchu Święty, kocham Cię. Duchu Święty, daj mi się poznać. Poszedł do kościoła na mszę świętą w dzień powszedni. No i zwykła, recytowana msza święta. Ksiądz na kazaniu tam czyta z kartki jakiś tekst, bez żadnej jeszcze intonacji, matowym głosem. A on tego tak słucha I rozumie te słowa i myśli, jakie to jest mądre, jakie to jest piękne, jakie to jest prawdziwe. Jakby coś w nim zmartwychwstało, jakby został pocieszony. No czyja to zasługa? No przecież nie tego księdza. Bez Ducha Świętego Ewangelia jest martwą literą. Bez Ducha Świętego Kościół byłby samą organizacją, a Eucharystia, no czym by była? Wspomnieniem świętej pamięci Jezusa z Nazaretu. Ale my nie jesteśmy sierotami po Jezusie. W Duchu Świętym zmartwychwstały Chrystus jest tutaj, a Ewangelia jest mocą życia. Dzięki Duchowi Świętemu odkrywamy obecność Boga. Bez osoby Ducha Świętego byśmy wszyscy popadli w rozpacz, bo On jest pocieszycielem. Święty Paweł mówi, że my nie potrafimy się nawet modlić. To Duch Święty tworzy naszą modlitwę. To Duch Święty modli się w nas. To, że masz w sobie pragnienie Boga, to znaczy, że Duch Święty w tobie działa. Ty nie mógłbyś szukać Boga, gdyby On cię najpierw nie znalazł. Jest taki piękny tekst starożytnych chrześcijan syryjskich, w którym czytamy: są tacy, którzy otrzymali charyzmat największy ze wszystkich, nazywany duchem Parakletem, i dzięki niemu zostali przeniknięci i napełnieni Bogiem. Pan Jezus obiecuje, że nie zostawi nas sierotami, gdyż zostanie nam zesłany Paraklet, Duch Święty Pocieszyciel, Obrońca. Dzięki niemu jesteśmy przeniknięci i napełnieni Bogiem. Księga Rodzaju mówi, że przy stworzeniu świata Duch Boży unosił się nad wodami. Cała ziemia jest pełna Boga. W czasie mszy świętej jest modlitwa, która nazywana jest epiklezą. Ksiądz wystawia ręce nad darami i prosi Boga, aby Duch Święty zstąpił na dary ofiarne i przemienił je w ciało i krew Jezusa Chrystusa. Dokonuje się tajemnicza przemiana, którą nazywamy w Kościele takim trudnym słowem transsubstancjacją. Po zstąpieniu Ducha Świętego nie ma już chleba, jest ciało Chrystusa. Nie ma już wina, jest krew Chrystusa. Wszystko to czyni Duch Święty w sposób dyskretny, milczący, nie chcąc się ujawniać, ani być na pierwszym planie. Jednak dokonuje tego wszystkiego boską mocą. Duch Święty działa mocą milczenia.
W dzisiejszej Ewangelii słyszymy obietnicę Pana Jezusa: gdy przyjdzie Pocieszyciel, którego ja wam poślę od Ojca, On będzie świadczył o mnie. I zauważmy, to jest właśnie ten 15 rozdział świętego Jana, 26 werset, że Duch Święty wypowiada tylko jedno słowo: Jezus. Duch Święty jest tak pokorny, że nie ściąga uwagi na siebie, ale nakierowuje na Syna, na Jezusa. A Jezus jest tak pokorny, że nakierowuje na Ojca. A co robi Ojciec? Przypomnijmy sobie głos Boga Ojca podczas Chrztu Pańskiego. Ojciec mówi: to jest mój Syn umiłowany. To jest niezwykła pokora Trójcy Świętej. Żadna osoba boska nie nakierowuje na siebie, ale odnosi do kolejnej osoby Trójcy. Można użyć takiego obrazu, że przed zesłaniem Ducha Świętego nasz akumulator trzeba było ładować z gniazdka. Ale gdy Ojciec i Syn zesłali nam Pocieszyciela, to zostaliśmy podłączeni do gniazdka na stałe. To się stało podczas chrztu i bierzmowania, gdy każdy z nas otrzymał Ducha Świętego. To się też dzieje podczas każdej Eucharystii. Spożywając Eucharystię, spożywamy ogień. No jest taki piękny hymn świętego Efrema Syryjczyka: w tym chlebie żyje ukryty duch, w tym winie płonie ogień, który nie może być spożyty. No tymi niezwykłymi słowami święty Efrem tłumaczy tajemnicę przeistoczenia. Ukryty duch, płonący ogień. Pan Jezus nie zostawił nas sierotami i wraz ze swoim Ojcem zesłał nam Ducha Pocieszyciela. Objawił nam trzecią osobę Trójcy Świętej. My nigdy nie jesteśmy sami. Bracia i siostry, my sami sobie na tym świecie nie poradzimy. My głęboko wierzymy w to, że Duch Święty jest tym, który nas w Kościele prowadzi w stronę nieba. Więc nie ma co się lękać o Kościół, nie ma co się martwić, że zbłądzimy. Duch Święty jest w Kościele, bo tak Pan Jezus obiecał. I Ducha Świętego mamy w sobie od czasu chrztu. Dlatego warto często przyzywać Ducha Świętego nawet prostymi słowami. Duchu Święty, kocham Cię. Duchu Święty, zapraszam Cię do tej sytuacji. Duchu Święty, pociesz mnie. Duchu Święty, ożywiaj mnie. Jeden ze świętych powiedział, że celem naszego życia jest zdobywanie Ducha Świętego.
Wiedza o Bogu bez Ducha Świętego to jest prawda z lodówki. A wiedza o Bogu z Duchem Świętym to jest prawda z ognia. Duchu Święty, kochamy Cię. Ty jesteś naszym życiem. Duchu Święty, pocieszaj nas, napełniaj swoją mądrością i prowadź do Ojca i Syna. Amen. Chciałem Was zachęcić do zapoznania się ze stroną twójbrat.pl. Wejdźcie na tą stronę, tam znajdziecie wszystkie potrzebne informacje i pomódlcie się za naszych braci. Będziemy bardzo wdzięczni. Zostańcie z Bogiem.